Elo! Z tej strony Nokson, a to jest Dark Deception. Jest to gra, która łączy Pacmana z horrorem. Ostatnie czasy ta gra stała się bardzo popularna ze względu na to, że wyszedł chapter czwarty bodajże. No i zrobiło się o tej grze bardzo głośno. Ja Dark Deception doskonale pamiętam. Bodajże rok temu widziałem pierwszy gameplay. No i byłem taki bardzo nie do tej gry. Jak wyszedł chapter drugi i później chapter trzeci, to w ogóle mi nie podeszła ta gra. Ale patrzę na Steamie, jest za darmo, chapter, chapter pierwszy całkowicie za darmo jest, więc może tej grze dam szansę i ocenię ją po tym, jak przejdę. Bo nie warto oceniać gry, gry po okładce. No, też w sumie można powiedzieć.
Dark Deception.
Ale zobaczymy, pożyjemy. Jeśli gra wam się spodoba, to piszcie w komentarzach. Ulalala, dobra, F, F. Beers. Cześć.
Oh, another one. How nice to have some company again.
<laughs>
Come over here. Let's have a look at you.
A co, mam coś na twarzy?
You disappoint me, love. You really do.
<laughs>
So many fears.
Serio.
So many desires. I thought you'd be bigger.
Większy.
Don't look so confused.
Okej.
I know everything you've got hidden in that brain of yours. I know all the terrible things you've done. So many good intentions laid to waste. I could see the regret eating away at your soul. Ha! But now your time has come, and here you are, to grovel and beg. You can't go back. Only death awaits you there now.
<laughs> Dzięki.
Fear not, love. You've got potential. I see it in you. And I can help change your fate. But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
No, nowego życia nie potrzebuję, tak jakie mam, wystarczy mi. Okej, F, F. Dobra, coś się dzieje, coś się dzieje.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals.
Birses Balon.
Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Kurde, jakie to wszystko jest złote.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here. Clock's ticking.
Dzięki. Nawet nie poruszałaś ustami, jak to mówiłaś, ale... Dobra. Nieważne. Pierwszy portal, pierwszy poziom, pierwszy chapter. Coś związane z małpami, dokładnie. Monkey business. Czyli co, będziemy musieli uciekać przed...
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Yy, nie, nie, wspomnienianiem. Czyli co, będziemy musieli uciekać przed małpami? Dzień dobry. Recepcja. Nikogo nie ma? Dziękuję. A nie możemy wyjść. Jedna gwiazdka. Okej. Jakiś kryształ. Welcome, breakfast and murder free. <laughs> Śniadanie i morderstwa codziennie, jejku. Cześć. Ty jesteś chyba z tego Williego, jak dobrze pamiętam. Kur... Co, ty też mi wyskoczysz? I, i, i co z tobą? Okej. Nie wypowiem się. Co, ty mi nie wyskoczysz? Dobra. Ja poza tym w żadnym hotelu nie byłem. Aha. Pełno zdjęć i pełno wind. Takich samych. Mogę przejść? Mogę przejść. Okej.
Going up?
Okay. Wolałbym w dół, wiesz? A, uwielbiam to w windach. Ta muzyczka, ta spokojna muzyczka. I wie, że coś za chwilę się odwali. Okej.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Okay.
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing. You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you. Here, you'll need this. It can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started. <laughs>
Hehehe. Dobra. Collect all souls shards to break the ring. Coś tam, dobra. Więc co, zaczynamy? Dobrze, że mamy tablet, to wiemy, gdzie mniej więcej co jest. Oczywiście byłoby to za proste, gdybyśmy tu nie byli sami. Dobra. Uuu, cześć! Co to jest? Ta, to jest ta małpa, tak? Nie straszcie ludzi. Za ścianą jest. Tędy? Dobrze po... Jest tu! Nie! Uciekaj, proszę stąd. O, słyszę chyba przed sobą. Eee, ta gra jest creepy. Ledwo co w nią zacznę grać. Dobra, pójdziemy tędy. I tutaj pozbieramy. Oby tych małp było jak najmniej. Tu jest, tutaj jest. Uciekaj stąd.
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
Zostałem obtoczony. Dobra. Zostałem obtoczony przez dwie małpy. Ty małpo. <laughs> No co, już? Już od razu na mnie? Jejku, ta gra jest psychiczna. Nie straszcie. O, tam coś jest. Co to jest? Mogę wiedzieć? Co?
Run, run!
Nie przeczytałem. Ale chyba to pokazywało, ile jest wrogów.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Dobra, zostało nam ostatnie życie. A ja pozbierałem nie wiem ile, ale mało.
Kiepsko to idzie. Bym powiedział, że bardzo kiepsko. Ale podoba mi się taki motyw. Że, mu, że musimy uciekać.
You've gathered half of the shards. I'm impressed.
Połowę zebrałem.
I would have thought you'd have been shredded by now.
Jej. Ale ścina. O, jest coś kolejnego. Co to jest? Enemy stunned. Dobra. Zestunowaliśmy. Ale i tak ich nie widzę. Więc nie przydało się to za bardzo. Okej. O, coś na tablecie się pojawiło. Zdążysz? Jest, dobrze. To coś fioletowe pokazuje mi, gdzie są kryształy. Nice. Jest coraz więcej pomocy. Ale dobrze mi idzie. Kurde, cały czas nie umiem mnie znaleźć. Jak ja tak dojadę do końca, to... Jak tak dojadę do końca, to będzie tak dobre. Dobra, tutaj wszystko jest oprzątnięte. Poczekam na nich. Okej, cześć małpko. Mam nadzieję, że jesteś wolniejsza. Pójdę tędy i teraz tędy i najbliższą stronę do kryształu. Nie jest tutaj. Mm. O, udało się, udało się. Co? To jest so good. Jestem w tą grą bardzo dobry. Wyśmienity. Okej. Najgorsze są zakręty w tej grze. A, ślepy zaułek. Oh.
You are dead. <laughs>
Nie, nie chcę zrestartować od, od poprzedniego. Jejku, nie obchodzi mnie jakaś ranga S. Co ja zrobiłem? Dobra. Może teraz pójdziemy tędy? Tędy i prosto. Zobaczymy, co tam jest.
I muzyczka się zaczęła. Ok, więc nasze małpki się obudziły i zaczną, zaczynają nas gonić.
Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway.
Z- zatkało mnie. No dobra, mamy jeszcze dwa życia. Mogę to wygrać. Tylko muszę być czujny. Okej, tutaj już byłem. Tutaj nie byłem. Idzie całkiem dobrze. Dlaczego ja takich pułapek nie mogę zastawiać? No, przydałoby się.
You've gathered half of the shards.
Większość...
I'm impressed.
O, połowę mamy, dobra.
I would have thought you'd have been shredded by now.
Nie, źle, źle zrobiłem. Shit. Dobra, zrobiłem kółko jedno całe. I teraz to, co nie pozbierałem, muszę pozbierać koniecznie. Na przykład ciebie, kryształku. Gdybym wiedział jeszcze, gdzie są wrogowie, to byłoby dobrze, ale nie wiem. Jest jakiś czerwony prostokąt. Okej, pozbyci wywalę. O, teraz ich widzę. Dobra, to dobrze. No i dupa. Chociaż jednak nie. Uratowałem się. Całkiem dobrze. Dobrze wiedzieć, jak oni pracują. Jest ich A I. Tylko jak długo będę ich widział? Są tylko dwa. O, trzy są. Cześć, witam i żegnam. Tam nie zdążę. Ale tutaj muszę pozbierać jeszcze. Cyk. Nie ma was. I teraz środek został. Jest extra life.
Ale z tym będzie roboty przy montowaniu. No całego wam nie puszczę, jak biegam tylko cały czas w kółko. Ale chyba to jest koniec mojego żywota aktualnie. Albo jednak nie. Dobra, cały czas się trzyma. Dobra, więc obwód mam zrobiony. Teraz tylko środek muszę wypełnić. Do końca zostało pięćdziesiąt kryształów. pięćdziesiąt fioletowych kryształów. I jest coraz niebezpieczniej.
Run, run!
O, gonią mnie, gonią mnie, słyszę ich. Słyszę ich. Słyszę ich, to bardzo źle. O, dobra. Jest gdzieś miejsce, żebym się schował? Chyba raczej nie. Poszedłem w złą stronę.
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
Uff. Dobra. trzydzieści jeden zostało nam. czternaście zostało. To był błąd. Dobra, jest. Są ostatnie. Biegnij, biegnij, biegnij. Dajesz, dajesz, nie przestajesz. O, jest jeden. Dobra. Są trzy.
You've gathered all of the soul shards.
Koniec?
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Chyba nie koniec. Dobra, koniec.
To the ring piece before Mister Monkey finds you.
Tutaj jest. Dotarłem, dotarłem, dotarłem. Cześć. Close?
Who dares?
Nikt.
Shoot, he knows you're here now.
Nikt.
You need to escape. Get to the portal. Hurry!
No dawaj, szybciej. I teraz pełno małp. Cześć. Udało mi się. Ile nagrywam? dwadzieścia trzy minuty. Co? Tak szybko? Nie spodziewałem się. O nie, coś tu jeszcze będzie. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Run, run!
Nieważne, nieważne co. Coś grubego jest.
There's no escape for you, mortal.
Mm, nie. Udało się. Uciekłem. Fin- Final rank B. Co? Tu są jakieś ranki?
Jest level drugi. I co teraz? Koniec? Czy jeszcze coś będzie? Jest coś. Bird, znowu ty.
Good. You made it. And I see you met my friend sooner than I was expecting.
Aha, więc to są twoi przyjaciele. Hmm. Cześć. Potrójny znak zapytania.
Beers. Still so persistent after all this time. Do not listen to her, mortal. She's just using you. Give her the ring, and there will be consequences.
No też mi coś się wydaje, żeby jej nie ufać, ale...
This is your only warning.
Za wcześnie, za wcześnie.
Help her, and you will suffer.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
A kto, kto jest w ogóle ten trzy znak zapytania?
The ring piece. Place it at the altar. Now.
Nie. Nie.
It's been so long. The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think? Her demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met. Malak.
Malk. Malak.
Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desires. Or so the legend goes.
O, moce to by się przydały. Chociaż... Jak dałem pierwszy chapter radę, to... Następne nie mogą być też złe. Dobra, jeszcze, jeszcze ciągnie, jeszcze ciągnie te bezpłatne.
Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare?
Jasne. Dobra. Coś tutaj mogę zrobić? Nie, ty się cały czas śmiejesz, a ty tutaj jesteś.
I see you. I'm going to enjoy watching you suffer.
Okej, okej. Dobra, z ciekawości jeszcze tam tylko wejdę. Czy mi wywali? Tak, wywaliło. Okej. To be continued in chapter drugi. Chapter drugi już jest. Chapter trzeci też jest. Jak ja wspomniałem, to jest bezpłatne demo. Po prostu tak z ciekawości chciałem zobaczyć, jak ta gra wygląda. I muszę przyznać, że się myliłem. Że się myliłem. Ta gra jest ciekawa. Ma, ma swój koncept.
Jest ciekawa. Jest ciekawa, bo po prostu musisz ca- cały czas uciekać. Może następnym razem, oczywiście jeśli będziecie chcieli, to postaram się zrobić nieco hardkorowsze rzeczy. Ale to już wszystko od was zależy. To tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!